Znany projektant urządza dom Cichopek i Kurzajewskiego. Po kanapę pojechał do Włoch. Kasia Cichopek, czterdzieści jeden litrów, i Maciej Kurzajewski, pięćdziesiąt litrów, szykują sobie Włochy w Polsce. Para remontuje właśnie dom dziennikarza, w którym wkrótce zamieszkają z dziećmi gwiazdy M jak Miłość. Znany z programu T V P Jonatan Kilczewski przebywał ostatnio w Mediolanie, gdzie szukał dla nich mebli. Będzie miała kanapę z Mediolanu. Podczas zakupów udało mu się znaleźć ogromną kremową kanapę, która pasuje do wyobrażeń aktorki. Zachwytom nie było końca, jest tak wygodna, że nie chce mi się z niej wstawać. I już chyba tobie zazdroszczę, zwrócił się do Kasi. Ciekawe tylko, co na taki styl powie Kurzajewski. Wszystko wskazuje na to, że będzie zachwycony, bo często odwiedza Włochy, gdzie mieszka jego najstarszy syn ze swoją rodziną. Teraz będzie miał Italię we własnym domu. Na efekty prac przyjdzie jednak poczekać kilka miesięcy. Na miejscu cały czas trwają zaawansowane prace, ostatnio budynek był docieplany.